Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do naszego spotkania ze Słowem na święto Przemienienia Pańskiego, na dzień 6 sierpnia. Poprośmy o pomoc, o światło dla owocnego spotkania ze Słowem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Posłuchajmy fragmentu Ewangelii według świętego Marka z rozdziału 9, wiersze od 2 do 10. Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. Tam się przemienił wobec nich. Jego odzienie stało się lśniąco białe, tak jak żaden na ziemi folusznik wybielić nie zdoła. I ukazał się im Eliasz z Mojżeszem, którzy rozmawiali z Jezusem. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Rabbi, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co powiedzieć. Tak byli przestraszeni. I zjawił się obłok osłaniający ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. I zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo już nie widzieli przy sobie, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, przykazał im, aby nikomu nie rozpowiadali o tym, co widzieli, zanim Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Zachowali to polecenie, rozprawiając tylko między sobą, co znaczy powstać z martwych. Kochani, odchodzimy od tej codziennej lektury słowa, bo Kościół obchodzi święto tego wydarzenia, które opowiada ewangelista Marek i inni ewangeliści. Jezus objawia uczniom swoją chwałę, objawia swoją boską moc, godność, Prawdę o tym, że jest Synem Bożym. Święty Marek używa określeń, które tradycyjnie w słowach, w sposobie opowiadania przez Biblię objawień Boga się pojawiają. Mamy więc górę, mamy więc obłok, mamy głos Boga, który z tego obłoku się wydobywa. Tymi obrazami autor natchniony opowiadał nam o objawieniu się Boga na górze Synaj, o głosie, o trąbie, o tych słowach, które Bóg wypowiadał. Izraelici, słysząc ten głos, bardzo się przerażali. Zatrzymajmy się chwilę przy kontekście tego opowiadania, tego faktu w życiu Pana Jezusa, w życiu uczniów. Fragment ten pochodzi z rozdziału 9 i jest mniej więcej w połowie Ewangelii. Ona ma 16 rozdziałów, a wydarzenia, które poprzedziły przemienienie Pana Jezusa na górze Tabor, to rozmowa z uczniami na północy, w okolicach Cezarei Filipowej, gdzie Jezus pyta, za kogo uważają Jezusa tłumy, za kogo uczniowie go uważają, i zapowiada im po raz pierwszy swoją mękę. Uczniowie są tym ogromnie przytłoczeni. Starają się o tym nie myśleć. Już w samej tej rozmowie z Jezusem Piotr upominał Jezusa na boku, tak osobno, żeby nie mówił takich rzeczy, żeby nie mówił o swojej męce, że to jest niewłaściwe, że nie powinien mówić w taki sposób. Jezus mocno zareagował, pamiętamy. Kiedy kończy się tamta rozmowa, ma miejsce to wydarzenie. Dla tych, którzy lubią przebywanie w górach, nie trudno jest w wyobraźni znaleźć się na górze Tabor, czy na jakiejś innej górze, na jakimś ulubionym miejscu, tam gdzie jest inna perspektywa, tam gdzie się odpoczywa, tam gdzie Bóg jest niejako bliżej, jest bardziej dotykalny, widoczne są Jego dzieła, piękno, moc. Dla kogoś, kto jest strapiony na duszy, takie wyjście poza miejscowość, poza swoje miasto, poza miejsce mieszkania, taka tułaczka przez jeden dzień, takie właśnie przebywanie wśród przyrody, w górach, nawet nie bardzo wysokich. To jest odpoczynek. Jezus zaprasza uczniów, razem z nimi udaje się w takie miejsce. Byłem na górze Tabor, miałem to szczęście. No, rozpościera się stamtąd niesamowity widok. Są pewne Badania, czy jakieś różnice zdań, czy rzeczywiście to miejsce było miejscem przeżycia tej sceny, czy to wydarzenie tam miało miejsce. Zostawmy to badaczom. Dzisiaj tam właśnie jest to piękne sanktuarium, wspaniały kościół i na freskach, ozdobach tego kościoła widać Jezusa, który się modli. Są razem z Jezusem na górze. Może nie spodziewali się tego, że razem z tym wyjściem będzie coś szczególnego. Może było to dla nich po prostu wydarzenie, jakby odskocznia od codzienności. Jezus chce być sam na sam z Ojcem, chce być na górze i zabiera trzech z nich. Ale okazuje się, że nie tylko. Idzie się modlić, ale ta modlitwa jest wyjątkowa, jest szczególna. Przemienienie, tak nazywa się to święto, które przeżywamy właśnie w tej czynności, tej tajemnicy, tym fakcie, który ma miejsce, jest jakby cała ta tajemnica. Myślę o tym, właśnie Jezus przemienił się wobec nich, a więc z tego przecież był podobny do ludzi, był prawdziwym człowiekiem, ale nie tylko. Był też prawdziwym Bogiem. Bóstwo było ukryte. Kiedy są na górze, objawia się bóstwo. Jak to wyrazić? Święty Marek sięga po ten sposób. Jezus ma wyjątkowe ubranie. Jego szata zmienia się, tak jak On objawia swoje bóstwo, swoją moc, swoją boskość, tak zmienia się jego szata, staje się lśniąco biała. To jest ten sposób opowiadania o boskości, po jaki sięga Marek. Nie ma takiej szaty na ziemi nikt. Nikt nie nosi bowiem tej samej tajemnicy. Nikt z ludzi oprócz Jezusa nie jest także Bogiem. Nie ma takiego fachowca od barwienia tkanin, który mógłby uzyskać taką biel, jaką miała szata Jezusa. Uczniowie bardzo to przeżywają. Ta wypowiedź Piotra, od razu przez świętego Marka skomentowana, że tak mówi trochę jakby bez kontekstu, nie mówi, nie wiedząc dokładnie, co należałoby powiedzieć w tej sytuacji. Nie dziwimy się na pewno Piotrowi, bo i nam się to może zdarzyć, że Jak umiemy nazywać swoje emocje, to mówimy, tak to przeżyłam, że nie wiem, co powiedzieć. Zabrakło mi słów. Nie wiem, co byłoby stosowne. Nie wiem, co byłoby na miejscu. Piotr bardzo przeżywa to, że widzi Jezusa, właśnie innego, Jezusa w chwale. Ale spróbujmy zebrać to właśnie przeżywanie uczniów, tych trzech pozostałych, chociaż nie są uczestnikami tego. Oni przecież może jakiś niedługi czas wcześniej, może to były godziny, słyszeli o tym, że Jezus zostanie wydany, że będzie zabity, odrzucony, upokorzony. To mają w głowie, w pamięci, może próbowają to wyprzeć, jak mówiliśmy na samym początku. A teraz widzą Jezusa chwalebnego. Wobec takich doświadczeń serce czasem nie nadąża. To w końcu co? Albo przy czym się zatrzymać? Co wolę? Naturalnie serce lgnie do Jezusa w chwale, do Jezusa, który objawia swoją moc, do Jezusa, który jest blisko Ojca. Ten obraz Jezusa cierpiącego wydaje się zaprzeczać tej prawdzie. Ten Jezus jest bliższy, jakby bardziej mój. Przy tym chcę zostać. Tamten cierpiący. Może nie wszyscy podzielamy tę drogę serca, o której teraz mówię, ale uczniowie na pewno są świadkami takiego dużego przeskoku, zmiany. Zostańmy tu. Mniej więcej to mówi Piotr. Niech to się nie kończy. Niech będą tutaj i ci znakomici mężowie, Mojżesz, Eliasz i ty. Zbudujemy dla was szybko namioty, to się da zrobić i zostaniemy tutaj. To niemożliwe. To nie jest wydarzenie, które ma temu służyć. To jest najważniejsze pytanie, którym chciałem się z wami podzielić. Po co uczniom doświadczenie przemienienia na górze Tabor? Czy chodziło o to, żeby ich pocieszyć? Czy było to takie pragnienie, plan Ojca, żeby ich wzmocnić troszkę? Widzę tutaj niesamowicie ważne połączenie tego, co usłyszeli wcześniej i co słyszą teraz, czego są świadkami. Boże działanie ma tą dalszą perspektywę, nie tylko tu i teraz. Czyli nie jest obliczone, nie jest po to podejmowane, żebyśmy coś przeżyli, żebyśmy to smakowali, co przeżywamy w tej chwili i tyle.
Ci, którzy są z Jezusem na górze, są zachwyceni prawdą o Jego bóstwie i mają to zapamiętać, ukrywać przed innymi, żeby było to dla nich światłem wtedy, kiedy zaczną spełniać się słowa o męce Jezusa. Bóg działa w sercach tych trzech, a oni są takimi osobami wiodącymi w tej wspólnocie, żeby mogli umacniać pozostałych, żeby ich wiara przetrwała. To ogromnie ważne. Po co w naszym życiu momenty łaski, stany pociechy, momenty, w których Słowo jest przed nami jak otwarta księga? Nie po to, żebym był zadowolony z modlitwy. Nie po to, żebym, absolutnie nigdy nie po to, żebym się wynosił nad innych. Ja to się modlę, a ktoś inny to śpi ciągle i tak dalej. To jest po to, żeby mnie umocnić, żeby mnie prowadzić dalej, żebym był gotowy na momenty próby doświadczenia. Pan Bóg nas kształtuje, mówił święty Ignacy, na dwa sposoby: przez pociechę i strapienie. Przez łaskę, która nas przenosi i ciężar, który niesiemy na swoich barkach, niesiemy w sercu. Może to święto wypada w naszym kalendarzu życia w momencie światła. Czerpmy z tego momentu, z tego spotkania, z tej radości, że Bóg jest Panem, że zwycięża. Niech to będzie coś, co nas wypełnia, coś, co nas podnosi. A jeżeli przeżywamy moment światła w innej chwili, a dzisiaj jest moment ciemności, to niech to będzie dla nas takie zapewnienie nad tym wszystkim, co jest nieudane, co kosztuje, co wydaje się być śmiercią, obumieraniem. Niech nad tym wszystkim zapanuje ten głos. Słuchajcie tego, który jest moim umiłowanym synem. Opierajcie się na Jego słowie. Mówi prawdę, prawdę o życiu. Prośmy o tę głęboką mądrość zachowywania słów i momentów światła na momenty krzyża, ciemności, samotności, pustki. To niezwykła mądrość.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Panem Bogiem.